O, patrz, patrz. No, teraz się zadzwoni.
Generalnie założenia do tych ćwiczeń można powiedzieć, że jest to klasyka gatunku, czyli wjazd na przejazd niestrzeżony przez kierowcę, który nie dostrzegł zagrożenia. W tym wypadku doszło do kolizji z elektrowozem. Mamy osobę poszkodowaną i podejmowaliśmy działania takie, jakie podejmowane są w rzeczywistych akcjach.
Dla Was to doskonała akcja na symulowanie takich warunków odzwierciedlających wiernie wypadek, prawda?
Oczywiście ćwiczenia to jest taka sytuacja, gdzie strażacy może pod mniejszą presją, ale mogą doskonalić się w swoich, w swoich działaniach. Poza tym chcemy poprzez współudział w tych ćwiczeniach pod hasłem Bezpieczny Przejazd chcemy zwrócić uwagę również wszystkich kierowców na to zjawisko wypadków na przejazdach, szczególnie na przejazdach kolejowych niestrzeżonych. Dlatego też przyłączyliśmy się do tej akcji, którą organizuje P K P.
A z doświadczenia, jakie szanse wyjścia bez uszczerbku ma kierowca w zderzeniu z, z pociągiem?
No myślę, że każdy ma wyobraźnię i sobie zdaje sprawę, że przy kontakcie, przy kolizji z pojazdem szynowym o dużej masie, samochód osobowy, a tym samym kierowca, no, ma nie za duże szanse, jeśli jest duża prędkość. Tego typu wypadki często kończą się śmiercią osób podróżujących pojazdem.